Cześć, witam. Zdobycze czytelnicze z różnych źródeł. Najpierw mała taka książeczka z uroczą okładką. Książeczka nosi tytuł Pochwała prostego życia. Tekst napisał Linus Manley, a ilustracje R.W. Eli. A tłumaczenie jest bardzo ciekawe, bo tłumaczenia dokonał Ernest Bryll i Marta Bryll. Pochwała prostego życia zaczyna się tak. Życie to skomplikowana sprawa. Tak wiele do zrobienia, a tak mało czasu. Prawda prawdziwa. Druga książka, kryminał, nosi tytuł Belfer. Oczywiście skojarzyła mi się od razu z naszym polskim serialem, ale książkę napisała Angielka. Kupiłam ją ze względu na tytuł i na zajawkę, że oto w szkole dla chłopców powiesił się dyrektor szkoły z nieznanych powodów. No to był powód dla mnie wystarczający, żeby książkę kupić. O, i ta pozycja <clears throat> jest cudna. Przymierzałam się do niej od dawna już, ale kiedy się pojawiła w międzyrzeckiej księgarni, to natychmiast ją kupiłam. Bogini tańca, napisana przez Ewę Stachniak. <clears throat> Jest to opowieść o Bronisławie Niżyńskiej, której talent wyprzedził czasy, w jakich żyła. Bronisława Niżyńska, siostra wybitnego boga baletu Wacława Niżyńskiego. Już sobie zamówiłam zresztą <clears throat> biografię Wacława również i na pewno o obu książkach Wam opowiem, ale spodziewam się cudownej lektury. Książeczka z Biedronki za 4,99. Lawrence Joseph, Słoneczny kataklizm. W jaki sposób Słońce ukształtowało historię i co możemy zrobić, by ocalić naszą przyszłość. A teraz książka, której wyczekiwałam od dawna, no i która w tym zamówieniu chyba jest dla mnie najważniejsza. Nosi tytuł Ekspedycja. Napisała ją szwedzka autorka Bea Uusma. Ekspedycja, historia mojej miłości. Wszystko w tej książce jest prawdą. Wszystko się wydarzyło oprócz tego, co napisano na stronach 275 i 276, wydawnictwo Marginesy. Ale nie wiecie, o czym jest. Jest to wyprawa balonowa trzech śmiałków szwedzkiej narodowości, którzy balonem chcieli dofrunąć do bieguna północnego. No była to idea piękna, a co stało się w rzeczywistości, tego się dowiem, czytając tę książkę. A teraz moja teściowa, która robi w domu mały remont, pozwoliła mi więc korzystać ze swoich zasobów i takie oto książki od teściowej przytargałam. Marquez, Zła godzina. Nie czytałam nigdy. Jeżeli ktoś czytał, to proszę. Amélie Nothomb, Higiena mordercy, chyba belgijska pisarka.
Czyli belgijski kryminał. No tu oczywista oczywistość, Truman Capote, Śniadanie u Tiffany'ego. Tu kryminał taki trochę rozwalający się, znaczy, że wiele osób go czytało. Nicci French, Czerwony pokój. No i teraz książka z serii O czym każdy chłopiec wiedzieć powinien, ze wczesnych lat 60., napisana przez profesora Mikołaja Kozakiewicza, taki był profesor, a tytuł brzmi O miłości prawie wszystko. Jest to książka ciekawa, bo nie tylko seks, ale również motywy miłości w sztuce, w kulturach różnych i dodatkowym atutem tej książki są przepiękne ilustracje. Przepiękne ilustracje Mai Berezowskiej. Tutaj jest taka okładka, ale te ilustracje to ilustracje erotyczne oczywiście, no jak na złość nie mogę znaleźć, o. I jak mnie zapewniła teściowa, była to jedna z ulubionych książek Andrzeja swego czasu. Ciekawe, co tam w niej wyczytał, no ale to już jego tajemnica. Ale książka przepiękna pod względem edytorskim. Dziennikarski etos. Są to rozmowy z wybitnymi dziennikarzami, na przykład z Grabowskim, Chrapkiem, Zanussim, Zasępą, Skubisiem i tak dalej, i tak dalej, z reżyserami. I takie mam tutaj jedno. Dziennikarstwo to zawód, który stwarza szansę dawania czytelnego świadectwa wierności prawdzie i odpowiedzialności za słowo. Ciekawe, co na ten temat powiedzą dziewczyny z kanału Krótka Przerwa. Czy ten etos dziennikarski nadal obowiązuje? I książka, której bym się nie spodziewała u mojej teściowej. Książka zatytułowana Diabeł, napisana przez włoskiego badacza i filozofa Alfonso Di Noli. Jest tu też podtytuł, który brzmi O formach, historii i kolejach losu szatana, a także o jego powszechnej, a złowrogiej obecności wśród wszystkich ludów od czasów starożytnych aż po teraźniejszość. Bardzo sczytana książka, bo z okładki wylatuje. To są właśnie moje zdobycze czytelnicze z różnych źródeł, między innymi od teściowej, której bardzo dziękuję, a będą od niej jeszcze inne, kolejne zdobycze. Jak zwykle komentujcie, wpisujcie uwagi. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.